Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała
Tobie, Królu wieków.
Z obłoku świetlnego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chwała
Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
I mamy już drugą niedzielę Wielkiego Postu. Możemy na wstępie zadać sobie pytanie, jak przeżyliśmy ten tydzień. Czy kiedy usłyszeliśmy tydzień temu Ewangelię, że zło można z Chrystusem pokonać, czy w tym tygodniu z tym złem zmierzyliśmy się? I nie tylko własnymi siłami, ale z Bożą pomocą. Modlitwa, post, jałmużna, lekarstwo, które Bóg nam daje, lekarstwo leczące nasze serce, leczące nasz umysł, leczące nasze zranienia. O ile rzeczywiście jesteśmy Mu wierni, to nie suplement diety, ale to pytanie o miłość, o ufność względem Boga. I dlatego dziś w drugą niedzielę Słowo Boże stawia nam przed oczy Abrahama. Ma złożyć w ofierze swojego syna. I moglibyśmy zadać sobie pytanie, czy Bóg nie wymaga od niego za wiele? Gdybyśmy my odnaleźli się w tej sytuacji, co w naszym sercu by się zrodziło, jakie myśli? Ale pierwsze, co warto zauważyć, to znając całą historię Abrahama, widzimy, że jego wiara nieustannie wzrasta i się umacnia. Bo wcześniej było wiele innych wydarzeń, które umacniały jego wiarę. Wyjście z ziemi rodzinnej, przeciwności, które spotykał, zmierzając ku krainie Kanaan. Wreszcie dramat tego, że nie może mieć potomka i obietnica Boga, że to się spełni. Otrzymuje obiecanego, ukochanego syna w wieku lat około 100.
Bóg dlatego prosi go, wystawia na próbę jego wiarę, by rzeczywiście Abraham mógł głębiej i dojrzalej przeżywać swoją więź z Bogiem. Może gdybyśmy porównywali się z nim, to już na wcześniejszych etapach byśmy sobie powiedzieli, to nie ma sensu. Przecież w ziemi ojczystej jest wszystko, czego potrzebuję. Może przy przeciwnościach wykalkulowalibyśmy, że jednak no to może z faraonem to lepiej się nie mierzyć. A kiedy ma urodzić się Izaak, to czy stuletniemu człowiekowi może urodzić się syn? Jak wiele jest tych momentów, gdzie wiara może się wyrazić, jeśli człowiek jej Bogu uwierzy. Pismo Święte mówi o Abrahamie prosto. Uwierzył Abraham Bogu i Bóg poczytał mu to za sprawiedliwość. Uwierzył Bożemu Słowu, bo słuchał tego Słowa, bo traktował je poważnie. I ta dzisiejsza scena w innym miejscu też tłumaczy ją Pismo Święte. Dlaczego Abraham zgodził się złożyć z Izaaka na ofiarę. I mówi Pismo Święte, bo uwierzył Bogu, że ma moc nawet przywrócić życie umarłym. To jest ten etap wiary Abrahama. To nie jest ślepe posłuszeństwo. Bóg kazał, trzeba. Tylko za tą decyzją stoi coś więcej. Wiara we wszechmoc Boga, wiara budowana na tym, co już pozwoliłem Bogu w swoim życiu zdziałać. Uwierzyłem, że będę miał potomka. Uwierzyłem, że bezpiecznie dotrę do ziemi obiecanej. Uwierzyłem, że wychodząc z ziemi ojczystej podejmuję właściwą decyzję, odrzucając bogów fałszywych, wybierając Boga prawdziwego. Wiara budowana na poprzednich decyzjach.
Możemy spojrzeć w kontekście tego tygodnia, możemy spojrzeć w kontekście dłuższego czasu. Jak jest z moją wiarą? Czy ja dziś jestem człowiekiem bardziej ufającym Bogu niż tydzień temu, rok temu, 10 lat temu? Czy to, co Bóg objawił o sobie w swoim Słowie, umocniło we mnie wiarę, sprawiło, że ona jest żywa? Bo tylko dzięki Bożej łasce, dzięki Bożemu działaniu nasza wiara będzie żywa. Dzisiejsza kolekta mówi nam: Boże, Ty nam nakazałeś słuchać Twojego umiłowanego Syna. Ożywiaj naszą wiarę swoim Słowem. Jeżeli nie słucham Boga, jeżeli jestem zamknięty na Jego Słowo, moja wiara będzie umierać, będzie zamierać, bo nie będę wiedział, komu mam tak naprawdę ufać, kim jest ten, który mi się objawia. Ożywiaj naszą wiarę swoim Słowem. I dzisiaj, gdybyśmy mieli z całego tego słowa wyciągnąć jedno zdanie, to może właśnie z dzisiejszej Ewangelii. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. To jest Jezus, Jego słuchajcie. Oto Słowo Pańskie, oto Baranek Boży, Jego słuchajcie. Jeżeli słucham Boga, to tak naprawdę to jest ścieżka mojego uświęcenia. Słucham, bo kocham, bo szanuję, bo Bóg jest dla mnie ważny. To jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie. Przemienienie na górze Tabor jest niezwykle mocnym znakiem czasu Wielkiego Postu. Właśnie w tą drugą niedzielę.
Kiedy w tradycji wschodniej pisane są ikony, bo tak w tradycji wschodniej jest traktowana ikona jako wyraz wejścia w tajemnicę objawienia Boga, to pierwszą ikoną, którą mnich pisze, jest ikona przemienienia. By pozwolić Bogu przemienić swoje spojrzenie, swoje patrzenie na Boga, by objawienie, światłość, którą jest Bóg, stała się punktem odniesienia dla wszelkich naszych ciemności. Wiemy dobrze, że bez właściwego światła żadne kolory nie będą właściwie rozpoznane. Przy kiepskim świetle wszystko wydaje się szare. Bez światła wszystko jest ciemne. Wszystko jest czasem straszne. Na górze przemienienia jest Piotr, Jakub, Jan. Nie wszystko jeszcze rozumieli. Zastanawiali się, co to znaczy powstać z martwych. Ale kiedy spojrzymy szerzej na przykład świętego Jana i zobaczymy, że on pisze swoją Ewangelię z perspektywy tak naprawdę przeżytego życia, pod koniec swojego życia, i natrafimy tam na taki fragment, gdzie Jan Apostoł mówi, cytując słowa Jezusa: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. I w swoim liście powie: myśmy poznali i uwierzyli miłości, którą Bóg ma ku nam. Przemienienie, zobaczenie przemienionego Chrystusa przemieniło Jana. I z perspektywy swojego życia, kiedy pisał: kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, to mówił też o sobie. Przeszedł całe swoje życie, stając również pod krzyżem, dobiegając do pustego grobu i nie szedł w ciemności. Miał w sobie światło życia, miał wiarę.
Jeżeli On, to również i my. Bóg nie działa tak, że objawia jakąś prawdę w Piśmie Świętym i mówi, ona dotyczy tylko tego konkretnego człowieka. Bo Jan, kończąc swoją Ewangelię, mówi, wiele innych znaków dokonał Jezus i gdyby je spisać, nie pomieściłyby ich księgi. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem i mieli życie w imię Jego. Moi drodzy, może daleko nam do Abrahama, ale jeżeli Bóg będzie dla nas coraz bliższym, to i wiara Abrahama będzie w nas realna. Będę mógł wierzyć, że drogi, którymi chodzę, doprowadzą mnie do celu. Drogi dobrych uczynków, dobrych decyzji, dobrych wyborów. Że to, co jest moim pragnieniem, tym najgłębszym w moim sercu pragnieniem, które zna Bóg, pragnieniem dobrym, właściwym, Bóg może w moim sercu, w moim życiu tego dokonać. I co najważniejsze, Bóg może ożywić wszystko, co wydaje się skazane na śmierć. Góra Moria to wzgórze świątynne, szczególna góra. Góra Przemienienia, Góra Tabor, również wyjątkowa, ale obie prowadzą do tej najcenniejszej, niepozornej, poza miastem, Golgoty. I dzisiaj w prefacji usłyszymy, że Chrystus, przemieniając się wobec uczniów, chciał ich zapewnić, że przez cierpienie można dojść do życia wiecznego. Przez trudy można osiągnąć szczęście, bo można je przeżyć nie w osamotnieniu, ale w głębokim zjednoczeniu z Bogiem, ufając i zawierzając siebie Jego Słowu.